Cześć wam, cześć wam. Przywitam się, jestem Grzesiu.
Nie wiem.
Wiesz co, jeszcze polecamy szybko zaglądać na jak się znajdzie to pół godzinki będzie to osiemnasta. Ale niech wam...
No.
Trzeba ostrożnie chodzić, bo wiecie, ryzyk, fizyk. Tu zapraszamy tu bliżej. A co tak?
Nie chciałbym, żeby to się przewróciło.
No. No. Aha, no. Tak?
To tu bliżej, nie?
Już jest. Krzysiu, tam, tam tak. No chodźcie tutaj, chodźcie, tu Mania, chodźcie. Tu jest, chodźcie. Uwaga, uwaga! Tu, chodźcie, chodźcie. Tu, tu. Dwóch Robertów mamy za. Będziemy mogli otwierać już trzydzieści trzy?
Już jest trzydzieści trzy?
Wszystko dobrze. Chciałbym wszystkich Państwa bardzo serdecznie powitać w Galerii trzydzieści trzy. Mamy wspaniałą towarzyszącą wystawę pana profesora z Poznania, pana Roberta jak?
Bartel.
Bartela, chociaż ucieka wszyscy, pana Roberta Bartela, wspaniałego profesora, zaraz nam opowie, ale bo mogę jeszcze tylko powitać gości, tak?
A, to nazwiska.
Bo mamy, mamy wspaniałych gości z Litwy, których bardzo serdecznie witamy.
Tak, tak, oczywiście, tak.
Mamy z Ukrainy, mamy wspaniałych gości z Ukrainy i dojadą z Czech, także y, bardzo dziękujemy, że przybyliście na tą wspaniałą wystawę, która towarzyszy właśnie Międzynarodowemu Sympozjum Malarskiemu, tak, i rzeźbiarskiemu pod tytułem W kręgu, także które mają nas, nas przybliżyć bardziej i nasze więzi wzmocnić, żebyśmy byli silniejsi, żeby nie było tego, co wiele, wiele lat temu, co nasi ojcowie musieli przeżywać. Mówili o wspaniałej y, sztuce, tak, ale poproszę może pana profesora, że nas wprowadzi w temat, bo to jest temat bardzo trudny, bardzo filozoficzny, bardzo, także ja nie chciałbym się wypowiadać na rzeczach, na których tak się dosłownie do, dogłębnie nie znam, ale analizuję to bardzo często w dziełach i będąc w plenerze są te rzeczy mi przez to bardzo bliskie. No i żeby do wystawy doszło. Były różne problemy techniczne, logistyczne i są to wspaniałe prace, ale no, które obiekty, które są bardzo ciężkie i też wymagają wiele czasu. Ja będę mówił, proszę panie profesorze powiedzieć gościom o swojej uwagi.
Ja przede wszystkim chciałem podziękować właścicielowi galerii i tworzącemu klimat tej galerii, bo to nie tylko galeria, ale e, e, nawet lepiej niż e, u Warhola e, jego fabryka. <laughs> E, także trochę to tak jest, że to jest miejsce nie tylko właśnie oficjalne, ale miejsce pracy artystów różnych, profesjonalnych, nieprofesjonalnych i po prostu poczułem się tu jak w domu. Już jak zobaczyłem e, wcześniej zdjęcia z tej właśnie galerii, to poczułem, że to jest to wnętrze, które, w którym najlepiej się będą moje prace czuły. Bo moje prace to tak jak trochę moje dzieci. One już teraz będą żyły swoim własnym życiem. A o, o czym jest ta wystawa? Otóż głównie, jeżeli chodzi o te prace dotyczące te stojące kamienie, to są tak zwane chybotki. Skąd w ogóle pomysł na chybotka? Otóż w swojej młodości trafiłem na, albo właściwie moja ciotka miała znajomą poetkę i zapamiętałem jej wiersz. Chodził on za mną aż do wieku takiego, w jakim jestem, nie będę zdradzał.
Młody, młodzieńczy.
A więc e, Chybotek.
Chyba.
Chybotek był to wiersz napisany przez nią, słynną poznańską poetkę, w tej chwili mi nazwisko wyleciało, nieważne, może. Chybotek dotyczy, on, ona go pisała z myślą o chybotku, który jest pod Szklarską Porębą w Polsce. Tam jest głaz, właściwie skała stojąca na innej skale, na którą jak wejdziemy, możemy ją rozhuśtać, ale nic się nie stanie, ona nie spadnie. Natomiast całość e, oczywiście jest tylko parafrazą, jest symbolem ludzkiego losu e, i e, brzmi ten wiersz tak. Chybotliwy chybotek, chyboce się chybotliwie. Chyba to nie uchybia chybocącemu się ciągle człowiekowi. Nie wiem dlaczego ten wiersz za mną chodził, e, ale może właśnie był czas, kiedy ten wiersz do mnie trafił i, i cały czas go pamiętam. To dotyczy, a druga, drugą inspiracją były bliskie związki, ponieważ ja zajmuję się również psychologią, psychoterapią, arteterapią przede wszystkim. I dotyczy ona bliskich związków. Tych teorii są cztery, wzajemnie uzupełniające się, ale najnowsza z nich, najciekawsza, jest teoria etologiczna, która mówi o tym, że podstawą bliskich związków no przede wszystkim jest więź z rodzicami, a przede wszystkim z matką. A podstawą wcale nie, nie jest fizjologia, czyli potrzeby fizjologiczne dziecka.
Odkryto mianowicie, że podstawą jest e, potrzeba przytulności, miękkości, bezpieczeństwa i to bardzo naukowców zaskoczyło, że wcale nie potrzeby fizjologiczne, czyli mamy coś, ale co dalej? Bo teraz te, te wzorce z naszego bardzo wczesnego dzieciństwa, jeszcze nieuświadomionego, bo wtedy nie, nie myślimy mózgiem tak jak teraz, myślimy prawopółkulowo. Dziecko nasiąka emocjami i te nieświadomie zdobyte pierwsze doświadczenia rzutują na nasze dalsze życie, na nasze inne związki, na związki z partnerami, na przyjaźnie, na koleżeństwa, na stosunki w pracy również. Czyli to, co nieświadomie nabyliśmy w dzieciństwie, nasza relacja z matką, ojcem, rzutuje na nasze dalsze życie. To może tyle, bo oczywiście mógłbym bardzo szeroko o tym rozmawiać, ale są jeszcze inne prace, mianowicie tutaj te, które wiszą. One są zainspirowane też poniekąd, bo ja jestem przesiąknięty jakby trochę tą psychologią, ale tak dobrze rozumianą psychoterapią, więc też są przesiąknięte moimi własnymi doświadczeniami i doświadczeniami w pracy z osobami z zaburzeniami psychicznymi, czy też osobami z chorymi. Otóż no, są to osoby bardzo wrażliwe, które posiadają wielki, wielkie zasoby, ale najczęściej, no właśnie, dlaczego są chore? Teorii znowu jest bardzo wiele, ale to też odnosi się do dzieciństwa. Otóż jedna z takich teorii najbardziej jakby popularna, czy najbardziej wśród psychiatrów i psychologów, mówi o tym, że po pierwsze, im wcześniej nastąpiła trauma wczesnodziecięca, a tą traumą wcale nie musi być jedno, jednokrotne wydarzenie, na przykład molestowanie seksualne, jednorazowe. Tylko traumą może być brak na przykład dostatecznej opieki ze strony matki, ale przez dłuższy czas. To jest o wiele istotniejsze. Długość, powtarzalność tego okresu. I wtedy ta trauma, im wcześniej została nabyta, tym schorzenie, czy zaburzenie, czy choroba może być poważniejsza. Im wcześniej, im dłużej trwała. Także To, a z drugiej strony znowu, to jest, tych stron oczywiście jest bardzo wiele, zaraz jeszcze o tym powiem. Te prace dotykają też naszych problemów ludzi zdrowych, bo tak naprawdę, o tym mówią statystyki, co czwarty z nas cierpi na różnego rodzaju zaburzenia psychiczne, nie wiem w tej chwili, czy nie nawet na depresję, ale co czwarta osoba cierpi na, nawet jeżeli nie mamy stwierdzonej choroby, to może tak być, że problemy, które, z którymi się zmagamy w życiu, tak naprawdę są symptomami chorobowymi. Z tym, że nie, znowu nie chodzi wśród nas, umówmy się, a szczególnie artystów, nie ma ludzi normalnych, albo wszyscy artyści są właśnie normalnymi ludźmi, więc nie chodzi tu o etyk- etykietowanie w żadnym, w żadnej mierze. Ja chcę po prostu od, dlaczego się zająłem arteterapią, psychologią i w ogóle oprócz tego, że sztuką oczywiście, dlatego, że jakby podstawą dla mnie jest zrozumienie człowieka, relacji pomiędzyludzkich, uczuć, ale nie tylko uczuć, bo zajmuję się również neurobiologią, neuro, oczywiście nie naukowo, bo nie jestem neurobiologiem, ale, ale interesuję się i tak dalej, i tak dalej. Tego jest bardzo wiele. Ja nie chciałbym zanudzać. Powiem jeszcze jedną rzecz może na koniec. Mianowicie te prace są symboliczne, tylko że istnieje bardzo wielkie niezrozumienie tego, co jest symbolem, a co, co jest znakiem. Nie będę robił tu wykładu, powiem tylko tyle, że symbol zdecydowanie różni się od znaku. Nie należy go odczytywać wprost. Symbol jest zawsze wieloznaczny, dlatego jeżeli ktoś myśli, że symbolizm przebrzmiał, to nie przebrzmiał, on jest cały czas obecny, bo symbol jest czymś więcej niż znakiem i jest przekazem transgeneracyjnym, to znaczy jest przekazywany z pokolenia na pokolenie, a przynajmniej prasymbole na drodze całkowicie nieświadomej. I o tym są te prace trochę. One są bardzo wieloznaczne. Nie nale- każdy może mieć swoją, budować swoją historię do danej pracy. I o to w tym chodzi. Nie o to, że ja chcę tutaj pokazać, że poprzez ten symbol coś tam, a poprzez ten symbol coś tam. Nie. Każdy, ja tylko, ta praca ma inspirować do tworzenia w waszych umysłach czegoś, co wam jest bliskie, odnajdywania cząstki siebie w nich. Dziękuję bardzo, przepraszam za zbyt długą przemowę.
Dziękujemy. Bardzo ciekawe.
Tak.
Dziękuję bardzo. Ja również dziękuję oprócz...
Też gratuluję i dziękuję za przyjęcie zaproszenia, bo naprawdę jesteśmy zachwyceni.
E...
Mam nadzieję, że goście też, bo wspaniałe prace filozoficzne, bardzo wspaniały, króciutki co prawda wykład, ale bardzo nam się węgrzy wykład, bo naprawdę ciekawe
Mm, mm,
Mogę się zgłosić na terapię?
rzeczy. O, tak.
mm. Na, na arteterapię, tak, tak, tak.
Już możesz zacząć, już zacząłeś teraz terapię, także nie ma...
Tak więc ja, ja jeszcze może na koniec, przepraszam, powiem tak w kwestiach organizacyjnych. Nie, trochę nie dogadaliśmy się co do jakby stołu wernisażowego i zaraz ten stół wernisażowy będzie, tylko muszę się udać do sklepu.
Nie, na dole jest wszystko, także mamy, mamy sery z Mazura, tam zrobić, a tu przynieść.
A, jest wszystko, aha. Ale jest do oporu. Tak.
No problem, jak to się mówi.
Aha, a no problem.
U nas nie ma problemu.
No właśnie, bo tu to wszystko się odbywa tutaj na żywo i ta y, y, atmosfera właśnie luźna, taka swobodna, artystyczna y, jest y, najlepszym dowodem, że widzę się bardzo dobrze czują.
Nie ma problemu. To... Jest na żywo. Tego co nam chodziło o czystość duszy i ciała. Ten stół syto zastawiony by psuł ten klimat natury i tej surowości.
Aha. Tak. Mhm, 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 mhm.
Także to, to są jakby za silny kontrast.
Dobra.
To są takie wspaniałe prace, że musimy dźwigamy ze sobą, bo każdy z nas dźwiga.
Aha. To jest też o życiowym bagażu.
Też. Tak, też właśnie, między innymi. Także dziękujemy i jak co, teraz można pytania zadawać. Ja jeszcze raz dziękuję, bo wspaniała wystawa.
Tak. Jeszcze raz dziękuję.
Mam nadzieję, że zadowoleni.
Nie, one, one mają w środku trzpienie stalowe, ale i tak się łamią. To są strzpienie
To jakby ktoś miał ochotę na kawę na stoczek, pogli albo na kawę.
od dwunastki poprzez dziesiątkę do ósemki.
Czyli takie są dokręcane jakby, bo nie są przewiercone.
I tak się... Nie, one są na, na klej, na żywicę epoksydową do klejenia kamieni i wewnątrz jest pręt, bo tak by się nie utrzymały na żaden klej.
Właśnie, bo ja się y, właśnie się zastanawiałam.
Nie ma takiej opcji.
Nie ma. Jak kleję, na przykład tampa, tamta praca jest częściowo z kamienia, a częściowo klejone, do, doklejane formy z tego kamienia, ale jakby, ale
To znaczy widziałam, że tam są kleje.
Super zrobiony w ogóle, no bo
jakby właśnie tą barwę z tego kamienia, ale to nie jest las.
Część jak na sucho, więc więcej jest taki matowy.
Polerowane, tak, szlifowane, polerowane były, tak, ale na początku one były do perfekcji wypolerowane, ale potem się, potem zrezygnowałem tego i szedłem, e, zmatowiłem je.
Bardzo, bo taki naturalny. Ten wygląda bardziej naturalnie jak taki.
Tak.